And all through my coffee break time.
Yo, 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 Advanced Warfare na konsoli Xbox360 na prośbę co niektórych moich widzów, którzy chcieli zobaczyć, jak wygląda Advanced Warfare na starej generacji, żebym nagrał jakieś materiały, no bo staram się coś tutaj wam ugrać. Nie gwarantuję dobrego wyniku ani niczego fajnego. Oczywiście graficznie wygląda biednie w porównaniu do PS4, ale tak jak mówię, ten silnik nie jest sam w sobie też jakoś nie wiadomo jak ładny, więc okej. Co się tam w środku już dzieje? Bokiem idą. Będę miał na pewno zeza. O wow. Aj, niepotrzebnie challenge mu zrobiłem. No dobra. Trudno, o fuck. Okej, co to? Połączenie skacze lekko, dobra. No nie. No i tak balem mam chyba największe szanse, by cokolwiek tu zrobić. I nie jestem przyzwyczajony oczywiście do tego. Nie jestem przyzwyczajony do... Wow, Xboxa teraz już. Inny ten kontroler jest, inaczej się tu gra. O, i bullshit oczywiście. Musi być zawsze. Bullshit zawsze musi być. Tu z jaskini często wychodzą. Często, gęsto, nie tym razem. Okej. Plecy, plecy, panowie, pilnujcie sobie pleców. Ja do tych respów tutaj nie mam zaufania. To coś się może dziać zaraz tam na dupie. Oczywiście już jest jakiś koleś tam. Ajajajajaj, dobra, mam cię, mam cię, mam cię, mam cię. Trzeba sobie chronić. Ja sobie na jaskini są, oczywiście tak. Okej, się wycofuję się. Wycofuję się. W jaskini byli. Dopiero co. Okej. Jeszcze jeden. Mam zeza, mam zeza. Potrafię ogarnąć kontrolera Xboxa. O, fuck. Gościu mnie zaszedł. <clears throat> Nie potrafię ogarnąć. Może ten meczek nie być dobry. Zobaczymy w przyszłym meczu.
Bo pewnie się muszę wczuć teraz jeszcze ten kontroler i będzie lepiej później. Tam jest, tam ktoś skacze. Ktoś skacze, tu z boku pewnie mi zajdzie. Ajajajaj, dołem. Co to za respawny są w ogóle? Tam na górze jest koleś. Widzisz tam? No zabij go, stary. Pozabijał naszych tam. What the fuck, po prostu. Się odechciewa. Dobra. Jakiego ja mam zeza? Holy Jesus. Dobra. Dostał. Bo po <laughs> prostu nie odzwyczaiłem się już na maksa od kontrolera, od Xboxa i teraz ciężko mi w ogóle coś tutaj zrobić. Masz są cały czas takie sytuacje, gdzie no strzelam pierwszy, ewidentnie. Ale nic mi to nie daje. Nic mi to nie daje. Tam koleś jest na dole. Okay. Tam poleciał, tam jest na końcu mapy jakiś koleś. Ja idę tam do niego do tyłu. Jeżeli dojdę oczywiście, bo może mnie zaraz znaleźć tutaj i zajść mi z drugiej strony, ale postaramy się tam wejść tyłem do niego. O, jest tu koleś. Dobrze. Zabiłem, zabiłem, zabiłem. Zabijam kogoś. Dobrze jest, zabijam kogoś.
Okej, auć. Auć, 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 auć. A drugi gdzie? Gdzie ten retard pobiegł tam?
We're winning this fight.
C, kurwa, nie widział mnie. Okej, tyłem coś idzie. Tak, oczywiście. Oczywiście.
Package on standby.
Orbital package, jakże mi miło. Podnieś to, podnieś to, aj! Cholera!
Care package inbound.
Fucking shit! Co to mamy? Recon drone.
Drone on standby.
Nie chcę tego.
Enemy assault drone in the
Nawet nie będę tego używał. Nie chcę tego. Trzeba przyznać, że poziom graczy jakoś tu nie jest najlepszy na Xboxie. Ale
enemy UAV above.
kurde, żebym ja jeszcze bardziej ogarniał ten kontroler. Przestawiłem się już na PS4 i teraz mi jest ciężko w ogóle cokolwiek ugrać na tym padzie.
Enemy care package incoming.
Okay. Także jak widać, ludzie tutaj nie są jacyś
Enemy UAV online.
pro elo, ale tak czy siak
Orbital care package on standby.
<laughs> wystarczy, że
Ready on your order.
jestem hak, dobra. Ej, no koniec meczu.
Fought, gents. I knew we hired you for a
Okej, jaki tam wynik mieliśmy? Czy to warto w ogóle wam pokazywać, czy nie? 21-8. Mam nadzieję, że jest to do obejrzenia. Tak na szybko dzisiaj nagrywane, żebyście mieli na jutro już materiał, że tak wygląda gra na Xbox 360. Oczywiście zachęcam do lajkowania, do ocen właśnie w górę, łapkę w górę czy też w dół. Mówię, zawsze zależy od was, czy wam się podobało, czy nie. Tu jeszcze miałem Double XP, które już jest nieaktualne. Jakieś pierdoły, pierdoły. Oczywiście zostawcie komentarz, jak wam się podoba stara generacja i czy uważacie, że gracze na starej generacji są gorsi niż na nowej. No, jakoś łatwo mi się tu grało, nie wiem czemu. Oczywiście zapraszam też do subskrypcji, komentujcie i tak dalej, i tak dalej. Do następnego razu, trzymajcie się. Na razie.